Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie, witajcie w kolejnym vlogu. Oj kochani, dzisiaj to w vlogu będzie pogadanka. A co ja taka elegancka tutaj dzisiaj jestem z tym bucikiem, oto tutaj. Słuchajcie, no muszę Wam poopowiadać dzisiaj trochę. Nagrałam właśnie film, będzie jutro, bo na kanale perfumowym filmy pojawiały się w poniedziałki, środy i piątki. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany i kocha perfumy, tak samo jak ja, bardzo mocno, to zapraszam Was na kanał BOOGIESILVER. Tak jak mówię, 3 razy w tygodniu, 18:30, poniedziałek, środa i piątek są filmy. I właśnie nagrałam przed chwilą Wam film, ale uwierzcie mi, coś mnie rozkłada. Coś mnie tak rozkłada, że ja dzisiaj rano jak wstałam, to mówię, nie, no to nie ma szans. Ja dzisiaj nie nagrywam, bo ja po prostu nie dam rady. Ale później, <laughs> słuchajcie, ja mam tak bardzo często, wpadłam na pomysł, że przydałoby się nagrać przed walentynkami jakiś film na kanał perfumowy. I wymyśliłam, że nagram film bardzo fajny. Słuchajcie, taki fajny. Musicie wpaść. W środę 18:30 na kanał BOOGIESILVER. Będą perfumy. Ale kurde, takie petardy. Więc ja już więcej nic nie zdradzam. Mam tutaj lampę rozstawioną, dlatego że pogoda dzisiaj bardzo słaba, bardzo słaba. Ja już myślałam, że będzie wiosna, ale pogoda bardzo słaba. W każdym bądź razie nagrałam film na kanał perfumowy, tak mnie flow poniosło, że ja nie wiem, co ja tam już o tych perfumach opowiadałam swoimi słowami. No ale kocham to. I dlatego też, słuchajcie, jest kanał perfumowy. Nie, absolutnie nie dla jakichś tam zasięgów, nie! Po prostu kocham perfumy, lubię o nich rozmawiać, chcę się tym dzielić, a wiem, że bardzo dużo osób tak jak ja kocha perfumy i naprawdę uwielbiam nagrywać na temat perfum. Także to mam odhaczone i jak już, słuchajcie, tak się zebrałam, no to stwierdziłam, że nagram vloga, zaraz zrobię sobie herbatkę, pokażę Wam jaką, przybiorę się w coś może bardziej też wygodnego, no i się do Was odezwę, porozmawiamy sobie troszeczkę, bo planuję też wejść z nowymi filmami właśnie na kanał DailyBoogie, gdzieś tam te filmy wrzucać pomiędzy vlogami, także ogarnę się, zrobię sobie herbatkę i porozmawiamy sobie, dobra? Chcecie? Może być dzisiaj taki vlog, pogadanka, bo powiem Wam, że rano słabo było, teraz poniosło mnie takie flow, dostałam energii, ale czuję, że no będzie ciężko, także idę robić herbatę i za chwilę do Was wracam. Dobra, zrobimy sobie tę herbatkę. Powiem Wam, że jeszcze jej nie robiłam, bo bardzo chciałam ją wypić z mlekiem, a teraz jak już piję mleko, to sobie ją przetestujemy. No i zobaczymy. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Kurkuma, pomarańcza, taka rozgrzewająca. No bo powiem Wam, że zaczynają boleć mnie już też mięśnie. No więc jestem ciekawa, co z tego wyniknie. Także robimy herbatkę.
No dobrze, kochani, dobrze. Słuchajcie, kadr też dzisiaj będzie taki jakiś byle jaki. Ja już w ogóle zdjęłam zasłanie, zdjęłam poduszki, dlatego że plan mam taki, <laughs> że jak skończę do Was tutaj rozmawiać, jak skończę z Wami tę pogadankę, to po prostu wskakuję sobie do łóżka. Dzieciaki są u moich rodziców teraz, więc ja tak jak mówię, nagrywam i do łóżka, bo <laughs> oj, coraz słabiej jest. Mam nadzieję, że no nie rozłoży mnie jutro, ale stwierdziłam, że nagrywam dzisiaj, stay motivate, motywuję się, bo nie wiadomo, co będzie jutro i pojutrze, a takie paskudztwo panuje, słuchajcie, już przed feriami, to już Wam chyba wspominałam i w szkole, i w przedszkolu u Nelci, i w ogóle w całej Polsce grypa odpierdziela takie akcje i coś tam Krzysiek trochę, dzieciaczki, a ja się jakoś trzymałam. No ale dzisiaj to już czuję, że chyba przyszła pora też i na mnie. Także pomyślałam, że póki dam radę, to nie chcę Was zostawiać, wiecie, tak z niczym, więc jestem. Zrobiłam tę herbatkę i słuchajcie, ona, jak dodałam do niej mleko, wygląda jak złote mleko. Więc ta herbatka jest na mój dzisiejszy stan niemalże idealna. Kurkuma, pomarańcza, dodałam troszeczkę erytrytolu i mleko. I zobaczcie, to nawet wygląda jak złote mleko. No, powiem Wam, że jest super, jest pyszna, jeżeli lubicie kurkumę. Jakbym piła złote mleko, więc super. Mam herbatkę a la złote mleko. Słuchajcie, moje paczki z Temu, dostałam wiadomość, że moje paczki z Temu przyjdą w dwóch oddzielnych paczkach i w ogóle jedna przyjdzie od DPD, przez kuriera DPD, druga z DHL-a. I dzisiaj przyszła ta z DPD i przyszły w niej trzy rzeczy, więc pewnie jutro albo pojutrze przyjdzie DHL i będę mogła Wam nagrać mój pierwszy haul z Temu. Tak jak Wam wspominałam wcześniej, no to powiem Wam, że to jest współpraca, z którą ja bardzo zwlekałam, której nie chciałam się podejmować, ale jak zobaczyłam, ile jest fajnych rzeczy, to pomyślałam, dobra, zobaczymy. I chcę Wam tylko pokazać, aha, no okej. Nie wzięłam telefonu, bo chcę Wam pokazać, zamówiłam sobie dwie obudowy i tak stwierdziłam, że tej jednej bardzo się nie mogłam doczekać i już ją sobie dzisiaj założę, a całą resztę nagramy sobie haul. Patrzcie, jaka fajna, taka perłowa. Ja mam teraz magiczną obudowę, taką czarną i bardzo, bardzo ta mi się spodobała. Ona tak fajnie wygląda, także zaraz też przyniosę telefon i ją sobie założymy. Super, taka prosta, a fajna. Boże, w ogóle na tym temu naprawdę można przepaść. Mi każdy mówił, ja mówię, nie, dobra, dajcie spokój z tym temu. Ale jak robiłam sobie zamówienie, to było tyle fajnych rzeczy, że głowa, głowa mała. Dzisiaj Krzysiek też ma siatkóweczkę, także zaraz pewnie wróci z pracy, zje coś, odpocznie i idzie na siatkówkę, jak co poniedziałek. A u mnie taki fajny klimacik, bo lampa solna, odkąd ją tutaj postawiłam na szafce, to ona stoi u mnie cały czas, kochani. I tak jak mówię, zdjęłam już zasłanie, ozdobne poduchy i po prostu wskoczę zaraz do tego wyrka. Ale dzisiaj będzie inspirująco. Dzisiaj jest vlog bardzo inspirujący. Ale tak, słuchajcie, właśnie, bo to dla mnie to jest ważne i o tym Wam chciałam powiedzieć. Ja chciałabym nagrywać znowu przeglądy. Kiedyś ktoś mi mówił, że Bugi, po co ty masz dwa kanały, wszystko mogłabyś robić na jednym kanale. Natomiast wiecie, teraz już BOOGIESILVER to jest kanał perfumowy. Natomiast stwierdziłam, że jeżeli my się widzimy codziennie we vlogach od poniedziałku do piątku, 5 dni w tygodniu, no to fajnie też czasem nagrać jakiś czy film stacjonarny, jakiś ulubieńców połączonych oczywiście z vlogiem, czy na przykład przeglądy. Dostałam naprawdę ostatnimi czasy bardzo dużo pytań o to, czy będę chodziła po waszych ulubionych i moich sklepach, czyli Action, Pepco, Dealz, Sinsay, i czy będę pokazywała nowe kolekcje, co jest ciekawego na półkach. Ja kiedyś już takie filmiki na kanale BOOGIESILVER nagrywałam i one bardzo się podobały. One miały bardzo fajny odbiór. I tak pomyślałam, że z racji tego, że teraz jest tak dużo, naprawdę dużo fajnych nowości, wiosennych, później letnich, fajne kolekcje są wypuszczane, wielkanocne, to czy nie chcielibyście też od czasu do czasu u mnie na kanale oglądać przeglądów sklepowych? Wiecie, że chodzę sobie po sklepie, były takie filmy na BOOGIESILVER, zresztą czasem też i we vlogach Wam wrzucam przeglądy, że wiecie, chodzę sobie po prostu po sklepie, jedziemy sobie razem do Sinsay, ja tam Wam nagrywam wszystkie nowości, wracam do domu, nagrywam do tego voice over i wrzucam. Wiecie, takie troszeczkę też urozmaicenie, żeby nie było tylko cały czas vlogi, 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 tylko żeby też było jakieś urozmaicenie, a ja sama lubię też oglądać takie filmy, bo na przykład poluję teraz na przepiękną piżamkę welurową w panterkę w Pepco i właśnie z takiego gdzieś tam przeglądu, a co prawda to było akurat na Instagramie, się dowiedziałam, że takie piżamki są, więc mogłabym nagrywać Wam takie przeglądy i będę to robiła w sumie. <laughs> Chciałam Was zapytać, ale też Was poinformować, że mam w planie nagrywać przeglądy. Chciałabym też, żeby na kanale się pojawiały mierzymy, więcej mierzymy na przykład, z racji tego, że wiecie, no mam trochę rzeczy na swojej chcieliście i buty mam. I mam, słuchajcie, no kilka też takich rzeczy wiosennych już na chcieliście i jeżeli chodzi o kolorówkę i o pielęgnację, więc gdzieś tam chciałabym wpleść więcej mierzymy, Więcej kosmetyków, więcej o tym gdzieś tam mówić. No i słuchajcie, dobra, na temu też między innymi zamówiłam sobie stojak na książki te moje, stojak na książkę kucharską, więc też już niedługo będziemy gotować z książek kucharskich. Także taki mam plan. No bo tak jak mówię, sama gdzieś tam te przeglądy już kiedyś nagrywałam, wiem, że fajny był odbiór. No nie wiem, zobaczymy, jak będzie tym razem, ale taki jest plan, że na kanale też od czasu do czasu takie przeglądy będą się pojawiały. Wiecie, czasami tak jest, tak jak teraz, że ja jestem z dziećmi, no i wtedy taki przeglądzik bym mogła Wam wrzucić, no bo czasami, o widzicie, tak jak dzisiaj, to dzisiaj to taki właśnie vlog jest z podłogi. Z podłogi, to jest vlog po prostu przed chorobo, vlog przed chorobo. Słuchajcie, stęskniliście się za taką bugimiłką, słuchajcie, ja się naprawdę czułam dzisiaj paskudnie i jakby ktoś teraz, wiecie, porównał mnie z rana, a teraz dostałam po prostu skrzydeł. Ale nawet Karina teraz nagrywała się i mówi, że widziała moją relację na stories i faktycznie słychać już w moim głosie, że coś mnie rozkłada. Ale lubię to w sobie i też nagrałam przed chwilą na stories, lubię to w sobie, że potrafię się zmotywować, ale potrafię też odpuścić i wiecie, jakby znam siebie. I cieszę się, że nagrałam ten film, że się tutaj do Was odezwałam, no bo wiecie, jakby na przykład jutro nie było vloga, to przynajmniej będziecie wiedzieć dlaczego, nie? Rozłożyło Bogimiłkę. W czwartek, słuchajcie, jadę w końcu na paznokcie, bo wiecie, że to już jest odpowiedni moment, żeby te paznokcie zrobić. Trochę mi się zregenerowały, używałam tę odżywkę z Eveline i powiem Wam, że całkiem okej. Także w czwartek jadę zrobić paznokcie i zahaczymy właśnie o Action i jakieś tam też inne sklepy. Później wracamy i słuchajcie, jedziemy znowu z Leosiem na urodziny, bo ma kolejne urodzinki. Zawieziemy go, chwilkę tam pewnie posiedzimy, wypijemy kawę i lecimy załatwić jeszcze jakieś sprawy, może zajedziemy coś zjeść, no zobaczymy. W każdym bądź razie taki jest plan, więc mam nadzieję, żeby mnie tylko nie rozłożyło, bo kurczę, no mam troszeczkę jeszcze planów. No i bardzo bym chciała w końcu pojechać na te paznokcie, więc mam nadzieję, że mnie nie rozłoży. Kurczę, ta herbata jest naprawdę pyszna. Dobra, wiecie co? Co tu mokre? Dobra, idę po telefon i założymy sobie moją nową obudowę z Temu. Okej, jestem z powrotem, ale powiem Wam, że wiecie co, tak fajnie w takich chwilach, że po prostu jest babcia w pobliżu i dziadek i że dzieciaczki poszły na dół. Zobaczcie. Taka bardzo fajna, magiczna obudowa, ale ta jest z Shein, bo tak jak mówię, z Temu to jest moje pierwsze zamówienie. Proszę bardzo. O, widzicie? Będzie ładnie.
Dobra. Super. Ej, mega fajna. Bardzo mi się podoba, taka perłowa. Także ja już ją sobie będę nosić, a resztę rzeczy pokażę Wam, jak już do mnie dotrą. Będą też torebki, słuchajcie. Ja w ogóle, wiecie, że całe życie jestem chora na punkcie panterki, ale w tym roku panterka będzie tak modna. Ja już na swoich cielicie nawet but panterkę mam, słuchajcie. I balerinki, i adidasy. Także będzie dużo panterki na wiosnę u mnie i lato. W ogóle jakie ona, ta obudowa, odbija światło. Super. Dobra, słuchajcie, co jeszcze? Ciasto. Kurde, to ciasto to jakiś taki sztos wyszedł i faktycznie pisaliście mi teraz pod vlogiem, że nie rozmrażacie. No my rozmroziliśmy, ale później oczywiście skrobią wszystko zasypaliśmy i po prostu ciasto makabra, takie pyszne wyszło, także polecam Wam. To jest ciasto ucierane z owocami z Thermomixa, także pisaliście, żeby nie rozmrażać i gdzieś ja tam z tyłu głowy miałam, że chyba się nie rozmraża, natomiast my rozmroziliśmy, potem obtoczyliśmy w tej skrobi ziemniaczanej i ciasto wyszło fenomenalne. Dobra, wiecie co, jeszcze tak sprawdzę, czy ja o czymś nie chciałam Wam powiedzieć, bo ja czasem sobie zapisuję, co chcę powiedzieć. Nie, to wszystko. To wszystko. Chciałam zaprosić Was na kanał perfumowy. Chciałam Wam powiedzieć, że na kanale będą od czasu do czasu pojawiać się przeglądy. No i tyle. I mam nadzieję, że zobaczymy się, słuchajcie, jutro we vlogu. Że nie dam się tej chorobie, że mi moja herbatka a la złote mleko pomoże. Także cheers, kochani. Ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. No i co? I widzimy się już jutro. Trzymam kciuki, żebyśmy się spotkali już jutro. Wam oczywiście życzę dużo, dużo zdrówka. Napiszcie koniecznie mi w komentarzu, co tam u Was, bo jestem bardzo ciekawa, czy wszyscy jesteście zdrowi. Dajcie koniecznie znać. No i co? Buziaczki. Do następnego. Hej, pa!